Siemano, witam was w kolejnym odcinku mojej kariery. Co się wydarzyło od poprzedniej części? Kupiliśmy nowego zawodnika, jeszcze jednego. W zasadzie to chyba tylko tyle z transferów. Tak. Ibrahim Afellay. sześć milionów. Na razie radzi sobie w kit. Jak widać zresztą. Ale może mu się poprawi. Sprzedaliśmy yy, Lucio do Chelsea za siedem i pół miliona. W ratach niestety. Wypożyczyliśmy Stanko-, wypożyczyliśmy Stankowicza z możliwością kupna za trzy miliony i Juana do Bolonii. Taki młody leszczyk niech się ogrywa. Co jeszcze? Rozegraliśmy trzy spotkania w lidze włoskiej. Trzy, trzy spotkania, tak. Trzy, cztery, sorry. Cztery spotkania w lidze włoskiej i jedno w Lidze Mistrzów. Wygraliśmy z Lazio, z Parmą wcześniej, z Ceseną. Zremisowaliśmy u siebie z Bazyleą, nie wiem jak to się stało. Mieliśmy taką kurewską przewagę, nie potrafiliśmy jej wykorzystać. No i później ta sama sytuacja miała miejsce z Catanią. Mieliśmy posiadanie piłki bodajże na sześćdziesiąt sześć procent. Oddaliśmy kupę strzałów, ale nikt nie potrafił pokonać tego pojebanego bramkarza. I co, teraz gramy z Palermo. Mafia sycylijska do nas przyjeżdża, więc trzeba ją ograć. Kontuzjowany jest niestety Wesley Sneijder. A, to taka niegroźna chyba kontuzja. Nie zagra chyba dwa tygodnie. Nagatomo też kontuzjowany. Więc na lewej obronie gra Daniel Opare. Całkiem, nie ten, całkiem dobrze sobie radzi na razie. Gram taką formacją, jak już zresztą zauważyliście pewnie. Chociaż nie, nie pokazywałem. To jest moja formacja, którą gram. Wszystko pięknie wygląda, tylko jesteśmy nieskuteczni. Kurewsko nieskuteczni. Forlan pogra sobie tutaj. Troszeczkę. No i co, gramy chyba. Cambiasso trochę spuchnięty, Guarin zejdzie, bo widzę, że ledwo co chodzi po tym boisku.
Zmienimy tutaj mała, mała zmiana. Nastąpi. E, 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 Palombo wejdzie. I Alejandro Gomez. Dobra. No to ciśniemy z leszczami. Mam nadzieję, że tym razem wygramy bez problemu, bo oglądać taką padlinę jest nieprzyjemnie. Julio Cezar uwierzył w siebie. Nie, super. No to zaczynamy. Co tu się będzie działo? Micoli. Palermo atakuje, no to dobrze wróży. Ale Julio Cezar, który uwierzył w siebie, broni. Palermo dalej w ataku. Dobrze, bardzo dobrze mi idzie, widzę. Palombo już żółta kartka na wstępie. piętnasta minuta. Co za grzyb. A nie, bez kartki tym razem. Micoli wrzuca. Micoli wrzuca i co? I Julio. Ciekawe, czy uda mi się przeprowadzić jakiś atak, czy będą grali taką padlinę cały mecz. Czy będą grali padlinę cały mecz. Forlan, Boże kochany. Ty padalcu. O, nic to nie wyszło. Może teraz. Maicon. Zrób coś tą piłką. Palombo. Gomez. Forlan po raz kolejny. Nieogarnięty jakiś ten Forlan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No padaka. Konkretna. Kompletna padaka. No nawet z rzutu rożnego. No nie mam pytań. Co oni kurwa grają? Jeszcze raz Gomez z rzutu rożnego. No i dalej. Tzorvas. Broni. O parę. Faulowo Mikoliego. Jeszcze będą mieli Sycylijczycy rzut wolny. A, nic z tego nie wyszło na szczęście. Ale to nie koniec.
Trzeba coś tu zmienić ewidentnie. Forlan, no chciał. Coś tu nie gra. Jakieś zmiany trzeba tu dokonać. Nie będziemy grali na rozgrywającego. Zobaczymy, co z tego wyjdzie teraz. No to ciśniemy. Chyba nie uda mi się jednak zrealizować w pierwszym sezonie tego celu, który zakładałem, żeby wygrać wszystko i odejść od z Interu. Ale jeszcze go chyba nie odmłodziłem na tyle, żeby od niego odchodzić. Zobaczymy. O kurwa. Ale sobie strzelił rzut rożny. Powiedzmy, że się odbiła. No. Czujecie tą padlinę w powietrzu, którą ja czuję, patrząc na ten mecz? Nic z tych ataków nie wynika. Palombo gra fatalnie. Straszna padlina. Znowu Forlan. Nic nie zdziałał. Okej, to tak samo. Może teraz. Nie. I tym razem fatalnie to wygląda. Może trzeba ich pierdolnąć w przerwie. Suszarka Fergusona. I teraz mają zagrać lepiej. Palermo w ataku. Balzaretti. O, jak sobie jeblu. Od serca. Nie powiem. Forlan. Rykoszet. No i widzicie jak, co ja tu mam się z tym zespołem. Atakuję, atakuję, chuj z tego wynika.
Nie, no nic z tego nie będzie przy takiej grze. Po raz kolejny to trzeba Forlana zmienić, bo jest bezproduktywny. Ten chłopaczek wejdzie, pogra sobie trochę, troszeczkę. Mm, mm. No pierdalaj. Tępy chuju. Dobry przechwyt. Palombo. No, Maicon widzę, że... O! Co z tego wyjdzie? Chuj cały. Forlan. Fatalny mecz. Piach totalny gra. Diego. Z urugwajskiej ziemi. Forlan, Forlan. Zszedł z boiska. Co to miało być? No jeszcze żółta kartka. No już myślałem, że czerwoną dostanie. Za jakiś bezsensowny faul. To w tej grze jest często spotykane. Dobrze. Plecami Palombo odbija piłkę. Bramka dla Palermo wisi w powietrzu, coś czuję. Coś zaczynają się gubić chłopaki trochę z Interu. Tak, dośrodkował i strzelił w swojego. No to nie wygląda rewelacyjnie. Wcale nie wygląda, powiedziałbym nawet. Keita próbuje jeszcze. Pazzini też nic mu nie wychodzi. Co za wiocha. Pierwszy mecz, który wam pokazuję, oni grają taki piach. Niesłychany. Do ataku trzeba się rzucić. Frontalnego. No okej, ta. Ładnie sobie jebnął.
No w takim meczu to nawet nie ma co komentować, jak sami widzicie. No taki są jakieś takie lewe. Lewizną wali. Gomez. No ale no przebój. Tylko to im zostaje. Nie ma gry zespołowej, tylko na pałę. Każdy próbuje. Z takiej gry to nic nie będzie. osiemdziesiąta minuta i dalej zero zero. O, Mikoli, boczna siatka. Niewiele brakowało i byśmy jeszcze przegrali ten mecz. Chociaż nigdy nie mów nigdy. Zagraliście przechujowo. Miejcie tego świadomość. Bohaterem meczu kto był? Maicon. No ciekawe. Niewielką przewagę mieliśmy, jak widać. Marna. Marna ta gra nasza. Cagliari w lidze prowadzi, jak widać. My już spadliśmy. A nie, wyżej jesteśmy. Fatalnie to na razie wygląda. Mam nadzieję, że uda się ten problem jakoś rozwiązać. Następne mecze gramy z A P L-em. A właśnie, grupa w Lidze Mistrzów. Liga Mistrzów. Tak wygląda nasza grupa. Sporting Lizbona, Bazylea i A P L. Nie jest trudno, więc myślę, że damy radę. No to z Palermo pograliśmy, teraz A P L nas czeka. A później później Bolonia w wyjeździe, Atal- Atalanta i ze Sportingiem Lizbona. No cóż, to by było chyba na tyle. Idę się trochę powkurwiać po tym meczu. Jak widzicie, gra na razie średnio wygląda, średnio się układa, ale może po kilku jakichś zmiankach taktycznych to będzie lepiej wyglądało. Więc życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym.